Jak odkrywamy zainteresowanie kobiety?
Mhm.
Jest jedna rzecz i druga rzecz, o których mówiłem na rozmowie rano.
Znaczy mówiłeś o wzroku, tak?
Nie, to, to są tak zwane mosty. Jaki jest pierwszy most, który ujawnia zainteresowanie kobiety?
Nie pamiętam, ale sobie zapiszę, także nie pamiętam, co mówiłeś rano.
Że, yy, że dziewczyny to są kokieciary i dla sportu flirtują.
Mhm.
I żeby sprawdzić, czy to jest y, naprawdę ona jest zainteresowana, czy tylko bawiła się tobą.
Po prostu spotkać się, no po prostu zachować.
Jesz, ale jeszcze wcześniej, to jak sprawdzasz, czy to, ta, ta rozmowa to była na serio, czy tylko zabawa?
No tego nie pamiętam.
No, pod koniec rozmowy, co się robi? Na końcu rozmowy.
Nie wiem. Znaczy mówię, ale ja
Dziewczyna, dziewczyna cię klepie w ramię, się śmieje jak głupia do sera i na końcu rozmowy co masz zrobić? Co powiedzieć?
nie wiem, no, no nie pamiętam tego.
A co byś zrobił, gdyby dziewczyna, wiesz, przez całą rozmowę, poznajesz nową dziewczynę i ona przez całą rozmowę, wiesz, chichocze do ciebie, dotyka cię, pyta się o twoją pracę i chce więcej o tobie się dowiedzieć.
Numer, co miałem poprosić? No, numer albo zniknął i za jakiś czas się znowu pojawił.
Tak.
Żeby...
Tak, numer.
Ale ja numer go nie mam, więc co miałem się jeszcze raz zapytać o numer.
No dobra, ale chcę, żebyś wiedział, znał ten system postępowania. Że, że, to, że to ma być po prostu automat.
Mhm.
Jak, jak cię w nocy obudzę i zapytam, co masz zrobić na końcu rozmowy, gdy laska jest zainteresowana, to masz wstać i powiedzieć, powiedzieć, wpisz mi tutaj swój numer telefonu.
Mhm.
I to jest najważniejszy ten pierwszy krok, który ujawnia poziom zainteresowania kobiety, bo czasami, bo znaczy często będzie on ujemny i wtedy dziewczyna, która nie jest zainteresowana, co powie?
No coś tam by się wykręcała, nie? Nie wiem, co może wymyśleć.
No, znasz, ale dobrze by było, gdybyś znał te wymówki na pamięć, bo wtedy jak ona ci powie tą wymówkę, to po prostu pojawi się na twojej twarzy taki sympatyczny uśmiech i jej podziękujesz. Jakie wymówki dają kobiety, kiedy nie chcą dać numeru?
Nie wiem, zapomniałem, nie pamiętam. Kurde.
Dobrze.
Co jeszcze może powiedzieć?
Mogą ci wręczyć jeszcze coś innego.
Po co? No.
Na przykład co?
Po co ci? Albo coś takiego.
O, mówią na przykład po co ci, to jest też bardzo znany tekst. Albo dają ci alternatywę do telefonu, czyli
A, maila, tak, ale to w jakimś artykule czytałem coś.
no.
No ale to...
Dam ci, ja, dam ci tylko maila, albo mogę dać ci tylko G G.
Mhm.
I to już jest flaga, to już jest żółta kartka dla takiej dziewczyny i to jest bardzo wątpliwe, żeby to się przekształciło później w numer albo w spotkanie.
Mhm.
Ja bym nie był z tego zadowolony. Bym stwierdził, że ona mnie po prostu zbywa. I to nie jest tak, że ja bym tak stwierdził, tylko tak po prostu jest.
Mhm.
Bo dziewczyna, która jest zainteresowana na pięćdziesiąt i więcej procent, przynajmniej, to ona po prostu wstuka ten numer telefonu. Bo zainteres- dziewczyna zainteresowana na siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent, ona z radością ci wpisze ten numer telefonu i jeszcze puści ci sygnała szybko, żebyś miał ten numer wpisany, czy tam go wpisze, nie wiem, i poda ci jeszcze na przykład dodatkową wizytówkę ci zostawi.
Mhm.
I to widać po jej reakcji. To jest tak proste, że widać po reakcji kobiety, gdzie ty z nią stoisz. Już po pierwszej rozmowie. I możesz już po pierwszej rozmowie możesz już, już mieć problem z głowy. Bo poznajesz wiele kobiet i tam jest nowa grupa, potem jest sąsiednia grupa, potem są jakieś warsztaty, jakieś inne zajęcia i ciągle są jakieś kobiety.
Mhm.
I na przykład czasami jest tak, że wiesz, rozmawiam z jakąś dziewczyną i po prostu tak ćwiczę, tak, rozmowę z, z kobietą i normalnie z nią rozmawiam i widzę, że no jestem spoko gość, mam swoje atuty, jestem zabawny, jestem, dobrze mam konwersacyjne umiejętności rozwinięte, ona też ze mną rozmawia, jest normalna rozmowa. Ale widzę, że ona w tej rozmowie mi w ogóle nie daje oznak zainteresowania.
Mhm. Mhm.
Że normalnie rozmawiam z nią przez dziesięć minut i ona o nic się mnie nie zapytała. Już nie mówię o dotyk, tak, że mnie nie dotknęła, jakoś bardzo się nie śmiała, była taka trochę skrępowana. Jeśli chodzi o dialog, to nic się mnie nie zapytała. Nic! Jaki, jaki kierunek kończyłeś, albo co ty, skąd na przykład się dowiedziałeś o tym evencie, cokolwiek, nic się mnie nie zapytała, nic. Ja myślałem, kurczę, Paweł, przecież takiej laski w ogóle nie ma sensu pytać o numer telefonu, w ogóle nie ma sensu, przecież in, tylko, tylko dostanę odrzuceniem w pysk. Ona mi po prostu da wymówkę i na tym się skończy.
Mhm.
Wiesz, można dla treningu zapytać, dla czystości sumienia powiedzmy, że ach, zapytałem przynajmniej, oddałem strzał, ale to w rozmowie widać, że tutaj prawdopodobnie nie ma sensu w ogóle o ten numer pytać, tak?
Mhm.
No a z drugiej strony często są takie dziewczyny, które no lubią się jakoś dowartościować, albo jest naprawdę zainteresowana dziewczyna i ona cały czas będzie gestykulować bardzo entuzjastycznie, będzie cię dotykać w ramię, w przedramię i mocno się śmiać. I wtedy musisz zabrać ten numer, bo jak nie, to masz przerąbane. To po prostu wychodzisz wtedy na niekompetentnego tchórza i potem dziewczyny się denerwują, że ty ją gdzieś tam musisz wyszukiwać na Facebooku, pytać się o nią przez koleżankę i gdzieś tam do niej docierasz przez internet i ona wtedy widzi, że ten koleś nie miał jaj. No nie miał jaj, po prostu jest tak, na przykład, nie wiem, moja dziewczyna po Sylwestrze miała wiadomość na Facebooku od dwóch kolesi.
Mhm.
I, i dostali jej Facebooka od, od naszej wspólnej koleżanki. A, a, a oboje z nią tańczyli i oboje z nią rozmawiali.
Aha.
<laughs> Ja się śmieję, kurczę, co za kolesie, oni, oni w ogóle mają po dwadzieścia osiem trzydzieści lat i oni nie mają pojęcia w ogóle o to, że trzeba zapytać kobietę o numer telefonu i pokazać tym pewność siebie. I wziąć tą znajomość jako lider w swoje ręce i zrobić ten krok naprzód.
Mhm.
To oni tego w tym wieku dalej nie rozumieją i jak nastolatki dziecinnie gdzieś tam y, szukają tego kontaktu przez Facebooka. To jest daremne. Kompletnie nieatrakcyjne zachowanie.
Mhm.
Także to jest ten pierwszy krok. Zabranie numeru telefonu.
Mhm. A, dobra. Jeszcze chciałem...
A, dru a, dru a drugi, który ujawnia zainteresowanie, to?
Zabranie numeru telefonu. No gest...
I następny, następny krok to?
A, już po numerze telefonu.
Tak.
Umówić się na spotkanie.
Tak, zadzwonić i, i, i jej reakcja na twoje zaproszenie też ujawni jej zainteresowanie lub jego brak.
Mhm.
I tylko to się liczy, bo powiem ci szczerze, że, że ja nie wierzę w nic innego. Szkoda, szkoda moich, znaczy, no tak, szkoda moich nerwów, szkoda moich nerwów, mojego czasu. Ja spędziłem bardzo wiele lat na, na chodzeniu po osiedlu z kolegą i, i zastanawianiu się, co oznaczało dane słowo dziewczyny i co oznaczał dany S M S i co oznaczało wszystko. <laughs> A tak naprawdę to, to kompletnie była strata czasu i nerwów, bo wszystko krystalizowało zapytanie się o spotkanie. I tylko to jest istotne. I czasami kobiety ze mną gadały przez ten telefon przez piętnaście minut. Wtedy na przykład nie wiedziałem, że, że trzeba przechodzić od razu do rzeczy, tylko y, chciałem jakoś się no, sprzedać przez ten telefon i na przykład za, zaprosić ją dopiero przy drugim telefonie. I ona była taka miła dla mnie, jak ją poznałem, i mnie dotykała, i się śmiała, i chichotała, i dała mi numer bez zawahania, i w ogóle super, gładź, gładziutko, tak gładziutko wszystko szło. Przez telefon, pełen entuzjazm, no hej, no jak cię dobrze słyszeć, no co tam? I ze mną rozmawia, i się cieszy.
Mhm.
I później na przykład tam, nie wiem, ja nawet nie, nie proponowałem spotkania chyba, albo zaproponowałem, a ona powiedziała mi, że bardzo bym chciała, ale bym bardzo, bardzo chciałabym. Ale wiesz, ale przyjeżdża mój szwagier teraz na weekend i jestem zajęta przez całą sobotę i niedzielę i nie dam rady się spotkać, wiesz? A ja wtedy myślałem, wow, ale ona jest napalona, nie? Że ona chce się ze mną spotkać, kurczę.
Mhm.
Że następnym razem na pewno spokojnie siądzie mi spotkanie, no nie? I potem dzwoniłem na przykład za tydzień i znowu rozmowa tam dziesięć dwanaście minut i super energia, ale ekstra, wow, super, no hej, co tam, no fajnie, no dobrze, fajnie, wszystko fajnie słychać, no nie?
Mhm.
I potem na końcu, wiesz, yy, chcę umówić spotkanie, a ona mówi mi, że, że nie może, bo, bo w tą sobotę przyjeżdża do niej jej mężczyzna. A ja myślałem po prostu, ja nie wiem, ja wtedy straciłem w ogóle samokontrolę i, i zwyzywałem ją.
Mhm.
Powiedziałem coś tam jej w stylu, że to dlaczego, dziękuję za to, że zmarnowałaś cały mój czas. Mogłaś mi powiedzieć od razu, nie?
Mhm.
I nie potrafiłem tego powiedzieć, wtedy jeszcze nie miałem takiej pewności siebie i samokontroli i nie potrafiłem w taki żartobliwy sposób powiedzieć, jak mężczyzna z klasą i powiedzieć: dziękuję za to, że zmarnowałaś piętnaście minut mojego telefonu. To dzięki za informację, na razie. I więcej do niej nie dzwonić. Tylko ja to powiedziałem poważnym tonem i się zirytowałem poważnie, a ona była też obrażona i oburzona i myślała sobie, jakim prawem w ogóle ty masz czelność wygarniać mi takie rzeczy i mieć do mnie problem. Sam dzwoniłeś, sam chciałeś ze mną rozmawiać, więc w czym problem? I dla mnie to była ogromna lekcja i pomyślałem sobie wtedy, kurczę, wow, ona ma rację. Ona ma rację. To, że ona ma jakiegoś przy, przybłędę chłopaka, albo to, że ona jest tak próżna, że jeden mężczyzna to jest dla niej za mało i musi cały czas dopompowywać swoje ego poprzez jakichś frajerków, którzy dzwonią i, i pytają się, co u niej słychać, to, to ja nie będę tym frajerkiem.
Mhm.
Nigdy więcej.
I powiedziałem sobie spoko, od teraz pięć minut to jest absolutne maksimum i przechodzę do ustalania spotkania, ponieważ y, to są stracone impulsy, to są jednak pieniądze, które trzeba zarobić i stwierdziłem, że nie ma sensu y, wydawać pieniądze na puste laski, które nie chcą się spotkać.
Mhm.
Także to jest tylko najważniejsze, to co ona przyjdzie na spotkanie. I widzisz, że kobiety są tak wredne, w cudzysłowie, że, że mają czelność mydlić ci oczy i się podniecać rozmową z tobą i robić ci nadzieję, mimo że mają chłopaka i od początku, nawet wręczając ci ten telefon, nie miałem zamiaru się z tobą nigdy umówić.
Mhm.
<laughs> Także to jest naprawdę taka stra- strategiczna gra, bym powiedział. Yy, czyste negocjacje, wręcz jak w biznesie. W miłości nie masz tego, na co zasługujesz, bo możesz być fantastyczny, tylko dostaniesz to, co sobie wynegocjujesz. Czyli przechodzimy do konkretów. I nie rozmawiasz, wiesz, z emerytem, który się nudzi w domu i chce posłuchać sobie sprzedawcy, tylko po paru minutach albo jest spotkanie, albo dzwonisz do innego prospektu, do innej dziewczyny.